Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję domowej roboty pasztet. Do przygotowania tego pasztetu potrzebuję, ja mam tutaj, to jest około kilograma mięsa potrzebujemy, ale ja mam tutaj, mi zostało mięso z rosołu. Miałam go około 350 gram, do tego wszystkie warzywa, które znajdowały się w rosole. Tutaj mam 400 gram schabu podsmażonego. I tutaj mam podsmażone 400 gram słoniny z marchewką, z cebulą i 350 gram wątróbki drobiowej. Dodatkowo potrzebujemy namoczoną bułkę w rosole, ale ja używam na przykład chleba razowego na domowej roboty na zakwasie. Dodatkowo 5 jajek i przyprawy. Ja używam 3 łyżeczki soli, łyżeczkę pieprzu, łyżkę czosnku granulowanego i łyżeczkę gałki muszkatołowej. Musimy te wszystkie składniki zmielić w maszynce. Mięso już mam zmielone. Teraz muszę wyrobić dobrze masę. Dodajemy 5 jajek i wcześniej przygotowane przyprawy. I teraz musimy to ręką wszystko dobrze wyrabiać, żeby nam się połączyło i powstała taka gładka masa. Masę już mam dobrze wymieszaną. Ja mieliłam mięso tylko jeden raz i one są takie, czuć bardziej kawałeczki może mięsa. Jeżeli lubicie bardziej gładką konsystencję, to można przemielić mięso 2 razy. Teraz wyłożę go do foremki keksówki, tutaj, którą wyłożyłam papierem. Jeżeli chcecie, żeby Wam się papier ładnie ułożył, wystarczy go wcześniej troszkę namoczyć i on później się poddaje, elegancko możemy sobie wyłożyć foremkę. Teraz nałożymy masę do foremki. Musimy masę troszkę ubić, postukać foremką, żeby ona się osiadła, żeby nie było pęcherzy powietrza w środku. Reszta masy, która mi zostaje, to ja napełniam słoiczki i piekę pasztet w słoiczkach. Później jak ostygnie, wkładam do lodówki i możemy go przechowywać na nawet 2-3 miesiące i otwieramy, mamy świeżutki, pyszny pasztet.
Z tych proporcji wyszła mi jedna keksówka i 4 małe słoiczki. Teraz będę piekła pasztet. Pasztet jest już gotowy. Piekłam go razem ze słoiczkami. Słoiczki miałam umieszczone w takiej blaszce i na spodzie nalałam troszkę wody. Piekłam najpierw pół godziny, wszystko razem 160 stopni. Później zwiększyłam do 165 stopni na kolejne pół godziny. I w sumie po godzinie wyciągnęłam słoiczki, bo były już gotowe, a pasztet w keksówce zostawiłam jeszcze na pół godziny na 180 stopni, żeby był ładnie zrumieniony i upieczony. Teraz ukroję. Tak wygląda. Jest jeszcze ciepły, paruje. Najlepsze jest, jak już jest w lodówce i na drugi dzień stężeje, to jest taki dobry do krojenia. Przepis na pasztet jest lekko zmodyfikowany, ponieważ chciałam wykorzystać pozostałości z rosołu i wykorzystać sam rosół. Nie zawsze musi być zupa pomidorowa. I z tych wszystkich składników, które miałam w domu, powstał przepyszny pasztet. Życzę smacznego i do usłyszenia.